Moglibyśmy prosić na początek kilka słów o dzisiejszym meczu.
Gratuluję zespołowi z Pelplina. Zagrali chłopcy naprawdę fantastyczne zawody. Grali konsekwentnie, grali twardo w obronie, grali agresywnie. Także opłaciło im się to. My, no cóż, przegraliśmy mecz i był to chyba nasz najsłabszy mecz w sezonie. Dawno nie widziałem tak słabej skuteczności. Poza tym zrealizowaliśmy tylko jedno założenie taktyczne. Zdobyliśmy więcej zbiórek od zespołu z gospodarzy. Wygraliśmy deskę w ataku 23-12. Niby mieliśmy więcej posiadań, oddaliśmy 5 rzutów więcej od przeciwnika. Natomiast trafiając 1 na 21 rzutów za 3 punkty, no to niestety tak to wyglądało. Problem jest też taki, że no, zespół z Pelplina zagrał bardzo fizycznie i mieliśmy z tym problem, nie potrafiliśmy troszeczkę sobie poradzić z presją, graliśmy statycznie, oddawaliśmy nerwowe rzuty, podejmowaliśmy złe decyzje, no i sami się nakręcaliśmy i tylko to było na korzyść zespołu gospodarzy, także jeszcze raz im gratuluję. My mamy dużo chyba do pogadania, bo naprawdę jest o czym. Dziękuję.
Okay. Welcome back, Nick in Pelplin. What do you think about today's game?
It's good to be back. It's nice to be in this arena. I had some good memories since last year. It was a tough match. Pelplin played very good defense, and we didn't have a good day from three. 1 from 21, it's hard to win a game like that. So we're going to keep fighting and get better for next game.
Panie trenerze, mam pytanie do pana. Wspomniał pan, że tylko jedno założenie udało się zrealizować. Jakie były pozostałe?
No przede wszystkim właśnie tak jak graliśmy w Koszalinie, tam daliśmy się troszeczkę wybić z rytmu i grać taką chaotyczną koszykówkę, poddaliśmy się presji gospodarzy. Tutaj nie chcieliśmy tego uniknąć, natomiast zespół z Pelplina nas naciskał i gubiliśmy rytm, panikowaliśmy troszeczkę mało agresywnie graliśmy, nie odpowiadaliśmy na tą obronę zespołu gospodarzy. No i zamiast grać dłużej, konsekwentnie, wykreować takie dobre sytuacje do rzutu, podzielić się piłką, to czasami niepotrzebnie przetrzymywaliśmy ją, graliśmy w tłum ludzi, nie szukaliśmy odegrania, a jak były te minięcia, to były już w końcówkach akcji, które też gdzieś tam na takie już na troszeczkę na wariata. No i niestety no, zespół złapał taki, nie wiem, nerwowy rytm, szarpaliśmy się sami ze sobą i po prostu zamiast przełamywać się jakimiś mądrymi akcjami, to próbujemy się przełamywać rzutem, niepotrzebnie próbujemy się wstrzeliwywać gdzieś tam na początku, zamiast konsekwentnie grać, szukać tej odpowiedniej pozycji do minięcia, do zagrania. No i z tego potem nakręcamy zespół przeciwny, który się rozpędza z każdą akcją. No i co? No i Naprawdę gra dobre zawody, zbilansowany zespół. Widzę po minutach, że każdy sobie tutaj pograł i coś dobrego dał dla zespołu. U nas zabrakło, no nie wiem, no tak jakby część zespołu chyba nie dojechała dzisiaj na ten mecz, także nie wiem.
Wspominał pan o niskiej skuteczności, to przyczyny porażki szuka pan bardziej w tej niskiej skuteczności, czy też w kreowaniu gry?
Nie, myślę, że tu był problem bardziej z tym, że podejmowaliśmy nerwowe decyzje. Nie było takiego dzielenia się piłką, jakbyśmy chcieli. Graliśmy za szybko, za nerwowo i zamiast wykreować, przenieść piłkę, przenieść ciężar gry pod kosz przeciwników, to całym zespołem, pograć piłą tak, żeby każdy ją poczuł, to troszeczkę chyba za szybko gdzieś te akcje graliśmy, albo też no, mieliśmy problem przede wszystkim z jakąś penetracją i odrzuceniem, więc tutaj bardziej chyba w tych decyzjach i w wygrywaniu pojedynków 1 na 1. No druga rzecz to też, że jak nie szło w ataku, to i też nie szło w obronie. Jak myśmy też gdzieś tam na początku może troszkę pograli lepiej w obronie, to było od razu, no przynajmniej ta pierwsza kwarta była lepsza. Potem się zaczęło no jakiś taki dziwna nerwowość.